1488. Tatuaż ten jednak nie oznacza bitwy pod Tomaszowem, lecz jest powiązany z idiotami o ekstremistycznych ideologiach. Jest często używany przez grupy neonazistowskie i skrajnie prawicowe. Co one oznaczają, już Ci mówię, ale u góry zasubskrybuj kanał na YouTubie, tam są różne ciekawostki tatuażowe. Jednak do tatuażu 1488. Symbol ten łączą dwa elementy. Czternastka odnosi się do tak zwanych 14 słów, nie tym razem liter alfabetu, które w polskim tłumaczeniu oznaczają: musimy zabezpieczyć istnienie naszego narodu i przyszłość dla białych dzieci. Jest to stworzone hasło przez Davida Lane'a, członka skrajnie prawicowej organizacji The Order, które stało się sloganem dla ruchów rasistowskich. 88 to już, jak wspomniałem wcześniej w poprzedniej rolce, kod znaczący coś w stylu Siema Adolf, ponieważ